Do czego powołuje mnie Chrystus? Zapraszamy do wysłuchania audycji przygotowanej przez Salwatoriański Ośrodek Powołań.
I rzekł do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony.
Jeśli nie wiesz, dokąd pójść, jeśli drogi szukasz swej, jeśli pytasz o swój los i wciąż tak niewiele wiesz, wiedz, że jest przy tobie ktoś, z nim poszukaj swoich dróg. To dla ciebie przyszedł Bóg, to za ciebie życie dał, więc do Niego zwróć swą twarz, Jemu powiesz troski swe. To dla ciebie przyszedł Bóg, to za ciebie życie dał, więc do Niego zwróć swą twarz, Jemu powiesz.
Powołanie jest udziałem każdego człowieka. Bóg, dając nam w darze życie, nie uczynił go czystą kartą, którą mielibyśmy zupełnie dowolnie zapisać. On obdarzył nas określonymi talentami, cechami osobowości, charyzmatami, które możemy rozwinąć i wzbogacić, ale które możemy także zaprzepaścić. Znając każdego człowieka niejako po imieniu, Stwórca przeznaczył mu określoną drogę, którą nazywamy powołaniem.
Nie jest ona narzuconym nakazem, gdyż Bóg zawsze szanuje ludzką wolność. Liczy jednak zawsze na współpracę człowieka. Odpowiadając na pytanie, czym jest życie szczęśliwe, chrześcijanin może odpowiedzieć, jest to życie zgodne z powołaniem otrzymanym od Boga. Spróbujmy zatem w czasie tej audycji zastanowić się nad tym, w jaki sposób można odczytać powołanie. Co w tym pomaga? Właściwe odczytanie Bożego głosu domaga się atmosfery skupienia i modlitwy. Bóg mówi bezpośrednio do serca człowieka. Są jednak uprzywilejowane chwile, kiedy jakby łatwiej można usłyszeć ten delikatny głos Boga, spotkać się z Nim sam na sam. Z pewnością takimi momentami są rekolekcje. Jaką więc formę mają te organizowane przez Salwatoriański Ośrodek Powołań? Z tym pytaniem zwracamy się do organizatorów.
Zgromadzenie Salwatorianów organizuje takie spotkania w czasie wolnym od zajęć szkolnych, latem na wakacjach, a zimą podczas ferii. Są to rekolekcje letnie, które trwają 12 dni. Można w nich uczestniczyć, wybierając jeden z trzech dowolnych terminów: pierwsza albo druga połowa lipca lub pierwsza połowa sierpnia. Rekolekcje odbywają się w różnych częściach Polski. Nad morzem w miejscowości Kołczewo na wyspie Wolin, na Mazurach w Węgorzewie i oczywiście w górach, w Zakopanem oraz w Bielsku Białej.
Czy jest to jedyna forma rekolekcji letnich?
Nie, oprócz rekolekcji stacjonarnych praktykowane są również rekolekcje w drodze, rajd pieszy w okolicach Karkonoszy oraz rajd rowerowy na Mazurach bądź w Czechach. Zimowe spotkania rekolekcyjne trwają nieco krócej, bo 5 dni, jednak ich atrakcyjność jest nie mniejsza, również ze względu na piękną aurę.
Gdy ktoś zdecyduje się na udział w takich rekolekcjach, to co może tam robić, aby się nie nudzić?
Każde rekolekcje mają swój ściśle określony program. Obejmuje on modlitwę, która przybiera różne formy, rozważanie Pisma Świętego, dzielenie się swoimi przemyśleniami, adorację Najświętszego Sakramentu, dłuższe czuwania, a także wspólny śpiew i rozrywkę. Ważny punkt stanowią codzienne konferencje tematyczne. Są one okazją do poruszenia całej gamy tematów. Jak rozeznawać własne powołanie, co może nam w tym dziele pomóc, co zrobić, by lepiej się modlić, jaki cel ma korzystanie z sakramentów, czy wreszcie co robić, by lepiej żyć wiarą.
Wynika stąd, że podejmowana tematyka zawiera w sobie pytania często stawiane przez ludzi młodych.
Owszem, a wszystko to sprawia, że dni spędzone na rekolekcjach nie są czasem straconym. Niejednokrotnie bowiem zostaje rozwianych wiele wątpliwości, wiele problemów znajduje swoje rozwiązanie z pomocą kompetentnych ludzi. Uczestnicy stają się bogatsi duchowo i mocniejsi wewnętrznie. Zdobywają przy tym przekonanie, że z takimi czy innymi problemami Bóg nie pozostawia ich samym sobie, że wszystkiemu można zaradzić.
Tak wygląda wasza działalność w czasie wakacji. A jak ta sprawa przedstawia się w ciągu roku? Czy może ten kontakt zostaje, że tak powiem, zawieszony, czy też macie jakieś propozycje dla waszych przyjaciół?
Jednym z celów, jaki postawił sobie Salwatoriański Ośrodek Powołań, jest pomoc dana młodemu człowiekowi polegająca na doprowadzeniu go do wyboru właściwej drogi życia, tej drogi, która jest jego powołaniem. Z punktu widzenia tego celu niebezpieczną wręcz mogłaby być tego typu formacja, ograniczająca się do wakacyjnych tylko spotkań, w których uczestnictwo, nie okłamujmy się, powodowane jest różnymi motywami. Atrakcyjne miejsce, jedyna możliwość wyjazdu, może niska cena. Młodzież utrzymująca kontakt z naszym ośrodkiem ma możliwość spotkania się z nami 7-8 razy w ciągu roku. Spotkaniami, do których przywiązujemy największą wagę i które stanowią jakby papierek lakmusowy zaangażowania młodzieży w pomoc, jaką jej proponujemy, są dni skupienia.
Zatem kiedy odbywa się i na czym polega taki dzień skupienia?
Dzień skupienia przypada raz na kwartał. Rozpoczyna się w sobotę i trwa do popołudniowych godzin w niedzielę. Każdego roku staramy się, by te cztery spotkania tworzyły jakąś całość tematyczną. Dla przykładu w ubiegłym roku rozważaliśmy cztery wielkie powołania zawarte na kartach Biblii: Abrahama, Jeremiasza, Piotra i Pawła.
Obecnie proponujemy temat Moja tożsamość i rozkłada się to na tematy szczegółowe: być człowiekiem, być chrześcijaninem, być kapłanem i być zakonnikiem. Centralnym punktem każdego dnia skupienia jest możliwość skorzystania z sakramentu pojednania i pełne uczestnictwo w Eucharystii.
Ale jak praktycznie przekazywane są te bogate i, z tego co zauważyłem, trudne dla współczesnej młodzieży treści?
Program każdego tego typu spotkania jest zbliżony do przedstawionego już jednego z dni rekolekcyjnych, a więc krąg biblijny, konferencja, nabożeństwo, spotkanie z piosenką, czasem wartościowy film, na bazie którego można poruszyć nurtujące młodych tematy. Jest też sporo wolnego czasu, czasu, który jest bardzo cenny i bywa skrzętnie wykorzystywany na indywidualne rozmowy z klerykami czy też księżmi. To czas na zadawanie pytań, na rozwiązywanie problemów, wątpliwości, których nie da się rozstrzygnąć publicznie w swoich rodzinnych środowiskach, których nie da się poruszyć przy rówieśnikach. W tego typu spotkaniach stawia się na osobisty kontakt prowadzących z uczestnikami.
To 4 spotkania, a 3 pozostałe?
W połowie września młodzież z Salwatoriańskiego Ośrodka Powołań uczestniczy w nocnym czuwaniu modlitewnym w sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej w Trzebini koło Krakowa. Stanowi ono podsumowanie akcji letniej i jest czasem, by prosić o łaski i siły do pracy i zmagań duchowych na cały rozpoczynający się wtedy rok szkolny. W kwietniu podobne czuwanie ma miejsce u stóp Czarnej Madonny na Jasnej Górze.
Rozumiem, że to już wszystkie możliwości spotkania młodzieży z wami, z salwatorianami w ośrodku powołań.
Dla najstarszych członków Ośrodka Powołań, czyli dla maturzystów, organizujemy dwa dodatkowe spotkania: sylwestrowe i wielkoczwartkowe. Młodzież korzystająca z tych dwóch propozycji ma więcej czasu na modlitwę, na dyskusję, czas na refleksję i wyciszenie w tym przecież tak gorącym dla nich przedmaturalnym okresie.
Wachlarz możliwości rzeczywiście bardzo duży, jednak ciekawi mnie, jaki jest odzew ze strony chłopców na te wszystkie propozycje.
Różnie to bywa. Oczywiście największą popularnością cieszą się propozycje wakacyjne. Tym niemniej spora część korzysta też z pozostałych propozycji. Wzrost zauważamy zwłaszcza w ostatnim czasie.
Proszę jeszcze powiedzieć, czy wszystkie te spotkania dają oczekiwane efekty?
Cóż, w tego typu pracy efekt jest mało wymierny. Jednak jeśli młody człowiek rzeczywiście aktywnie odpowiada na nasze zaproszenia, to przy tej ilości spotkań możemy już mówić o jakiejś formacji. Myślę, że o potrzebie tego typu pracy, pomocy młodzieży w rozeznawaniu powołania świadczy stale utrzymująca się liczba młodzieży. Jest to obecnie w granicach 1000 osób pozostających z nami w kontakcie.
Czy istnieją jeszcze jakieś inne formy kontaktu młodzieży z salwatorianami?
Młodzi ludzie zainteresowani kontaktem z salwatorianami poprzez ośrodek powołań lub też ruch młodzieży salwatoriańskiej mogą prenumerować Apostoła Zbawiciela, nasze pismo dla młodzieży. Jest to kwartalnik, który ukazuje się w trakcie roku szkolnego, dwa numery przed Bożym Narodzeniem, numer wielkanocny oraz w czerwcu numer wakacyjny. Poruszamy w nim bardzo różne tematy. Jak sugeruje sam tytuł Apostoł Zbawiciela, pismo to ma nieść przesłanie Ewangelii Jezusa Chrystusa. On sam jest zawsze bardzo blisko każdego człowieka, szczególnie tego, który poszukuje sensu swojego życia, powołania. Jezus jest z tymi, którzy popadli w różnego rodzaju tarapaty, życiowe problemy. On chce wskazać drogę wyjścia z kryzysu i nigdy nie przekreśla człowieka. Na łamach naszego pisma staramy się zamieszczać artykuły będące odpowiedzią na trudne pytania stawiane szczególnie przez ludzi młodych. Piszemy na temat powołania chrześcijańskiego, a w szczególności powołania do życia zakonnego i kapłaństwa. Zamieszczamy propozycje medytacji biblijnych, które mogą być pomocą w osobistej modlitwie. Staramy się również ukazywać sylwetkę założyciela naszego zgromadzenia, ojca Franciszka Marii od Krzyża Jordana, a także przedstawiamy salwatoriańskie apostolaty podejmowane w Polsce i za granicą, również dzieła misyjne. W pewien sposób, szczególnie dzięki relacjom z dni skupienia, rekolekcji i innych spotkań, Apostoł Zbawiciela jednoczy młodzież, która utrzymuje kontakt z salwatorianami. Aby uzyskać możliwość prenumeraty, wystarczy napisać na adres Salwatoriańskiego Ośrodka Powołań.
Jeśli wiary mało masz, jeśli kochać bardziej chcesz, pytasz wciąż o szczęścia smak, bo już dość Szarości masz. Wiedz, że jest przy tobie ktoś, w nim odnajdziesz światło dnia. To dla ciebie przyszedł Bóg, to za ciebie życie dał. Tylko On ci szczęście da, tylko w nim odnajdziesz się. To dla ciebie przyszedł Bóg, to za ciebie życie dał. Tylko On ci szczęście da, tylko w nim odnajdziesz się.
Być może zechcesz nawiązać kontakt z salwatorianami. Jeśli tak, to napisz do nas. Salwatoriański Ośrodek Powołań, ulica Świętego Jacka 16, 30 364 Kraków. Albo Ruch Młodzieży Salwatoriańskiej, Plac Salwatorianów 1, skrytka pocztowa 111 43 190 Mikołów.
Jeśli w szarym pyle dróg Bóg swą miłość zjawi ci, jeśli znajdziesz życia sens trudnych dni, pokochasz smak. Wiedz, że jest przy tobie ktoś, On swą mocą wspiera cię. To dla ciebie przyszedł Bóg, to za ciebie życie dał. Więc wdzięczności złóż mu dar i z miłością przy nim trwaj. To dla ciebie przyszedł Bóg, to za ciebie życie dał. Więc wdzięczności złóż mu dar i z miłością przy nim trwaj.